Witam Państwa w programie wyborczym Komitetu Wyborczego Tadeusza Jędrzejczaka, lista numer 12. Dzisiaj moim i Państwa gościem jest osoba wyjątkowa, absolwentka Uniwersytetu Gdańskiego, specjalistka od stosunków międzynarodowych, ale w Gorzowie i w naszym kraju znana przede wszystkim z działalności społecznej i z działalności charytatywnej. Moim gościem jest dzisiaj pani Ewa Parfienowicz. Witam serdecznie.
Dzień dobry panu, dzień dobry państwu.
Pani Ewo, najbardziej znana Pani w Gorzowie jest stąd, że była Pani w drugiej kadencji w naszym gorzowskim hospicjum.
Tak, mieszkanką Gorzowa jestem od 1987 roku, to już 27 lat, jak mieszkam w Gorzowie. I pracę w hospicjum rozpoczęłam jako szeregowy członek stowarzyszenia. I faktycznie w drugiej kadencji zostałam wybraną przewodniczącą zarządu Stowarzyszenia Hospicjum Świętego Kamila. No i tak rozpoczęła się moja praca na rzecz hospicjum. Chciałabym tutaj podkreślić taki ważny etap w rozwoju hospicjum naszego gorzowskiego. To jest moment, kiedy dzięki staraniom zarządu stowarzyszenia miasto Gorzów w osobie prezydenta Tadeusza Jędrzejczaka przekazało na rzecz stowarzyszenia obiekty przy ulicy Stilonowej. I to taki był ważny etap w rozwoju naszego gorzowskiego hospicjum, ponieważ w dalszej części mogliśmy aplikować o środki, między innymi na budowę windy, na wymianę stolarki okiennej, na przebudowę gabinetów, sal chorych, rozbudowę łazienek. I to był bardzo istotny moment w rozwoju naszego hospicjum gorzowskiego. I ten okres był też taki bardzo istotny i ważny dla naszego hospicjum, że dzięki naszym staraniom pracowaliśmy, współpracowaliśmy bardzo prężnie z niemieckimi stowarzyszeniami. Dzięki takiej współpracy mojej z panią pastor Barbarą Kilat udało się pozyskać środki finansowe dla naszego miasta, nie tylko dla hospicjum, ale również dla innych stowarzyszeń, między innymi dla Stowarzyszenia Brata Krystyna, dla Stowarzyszenia Brata Alberta, dla Ośrodka Interwencji Kryzysowej. I też taki istotny moment w rozwoju naszego hospicjum gorzowskiego to było pozyskanie pierwszego samochodu. To był taki malutki busik od naszych przyjaciół z Niemiec, który w dalszych latach dowoził pacjentów na pobyt dzienny do hospicjum.
Tak, wtedy się poznaliśmy, pamiętam to chwilę, moją pierwszą wizytę w hospicjum, ale doceniona została Pani praca, została Pani nagrodzona za pracę na rzecz właśnie gorzowskiego hospicjum.
Tak, w 2013 roku otrzymałam statuetkę. No muszę przyznać, że jest to ogromne wyróżnienie i dla mnie to jest chyba nagroda najważniejsza w moim życiu. Za to bardzo serdecznie dziękuję i myślę, że to jest taki napęd i takie napędza to akumulatory do dalszej działalności społecznej, że zostało to dostrzeżone.
Ale też jest Pani nagrodzoną osobą przez Towarzystwo Przyjaciół Dzieci.
W chwili obecnej jestem prezesem Towarzystwa Przyjaciół Dzieci Koła Gorzowskiego. No, Towarzystwo Przyjaciół Dzieci to już jest tradycja, to jest 95 lat tradycji działalności Towarzystwa Przyjaciół Dzieci.
Nasze koło gorzowskie współpracuje bardzo prężnie działającym kołem w Drezdenku i organizujemy różne wspólne przedsięwzięcia, spotkania, wyjazdy, wycieczki. No i przede wszystkim chciałabym tutaj położyć nacisk na działalność świetlic Towarzystwa Przyjaciół Dzieci. Nasza świetlica działała przy ulicy Mieszka I, no i to teraz dla tego rejonu jest to bardzo ważna, istotna sprawa, ponieważ ta świetlica nie spełniała pewnych norm i jesteśmy w trakcie poszukiwania nowej siedziby i tu liczę na pomoc pana prezydenta.
No właśnie, blisko Pani miejsca zamieszkania, więc Piasku Kazimierza Wielkiego. Mieszka Pani tam od wielu, wielu lat, ale wspomniała Pani też Drezdenko. Jest Pani osobą, która nie tylko jest wrażliwą na ludzką krzywdę, na ludzkie cierpienie, ale jest Pani też osobą, która zna się na biznesie. Prowadzi Pani bardzo dużą jednostkę służby zdrowia. Myślę tutaj o tym, że Pani jest prezesem szpitala drezdeneckiego. No jak tam idzie w służbie zdrowia w Drezdenku, proszę nam powiedzieć?
Zarządzam szpitalem powiatowym, dokładnie jest to Powiatowe Centrum Zdrowia, to jest już szpital przekształcony od kilku lat.
Czyli spółka.
Tak, spółka z ograniczoną odpowiedzialnością. Zarządza powiat strzelecko-drezdenecki. No, służba zdrowia, tak jak wszyscy wiemy, no jest to trudna, bardzo ciężka dziedzina, ale właśnie w dniu dzisiejszym zostały odebrane gabinety i myślę, że takim sukcesem moim następnym jest otwarcie nowych poradni w Drezdenku. Myślę tu o poradni kardiologicznej, onkologicznej, preluksacji. I no, od paru lat jestem związana z ochroną zdrowia, bo realizowałam, czy tam realizowałam projekt Gorzowskie Centrum Medyczne Mediraj w Gorzowie. Pracowałam też w szpitalu gorzowskim, wojewódzkim. No i w tej chwili pracuję, zarządzam szpitalem w Drezdenku.
Dobrze się mówi w środowisku NFZ-u, dobrze się mówi wśród samorządowców, moich kolegów, których znam, a każdy prawie powiat w naszym województwie prowadzi szpital. Dobrze się mówi o szpitalu, jego wynika właśnie w Drezdenku, z czego się bardzo cieszę, tym bardziej, że w Gorzowie potrzebujemy w Radzie Miasta ludzi, którzy będą pomagali i naszym jednostkom, myślę tutaj, które nam podlegają, ale też i współpracowały z jednostkami, które nam nie podlegają, a które potrzebują po prostu pomocy. Dlatego jestem bardzo zadowolony, że Pani zechciała przyjść do mojego komitetu i startować razem z nami i ubiegać się o mandat radnej Rady Miasta. Ale jak mówiłem wcześniej, mieszka Pani na Kazimierza Wielkiego od wielu, wielu lat. Jakie widzi Pani w najbliższym czasie, wynikające z Pani przemyśleń, doświadczenia życiowego, problemy, które powinniśmy rozwiązywać właśnie w tym regionie Gorzowa?
No, na pewno nawiążę do świetlicy związanej z Towarzystwem Przyjaciół Dzieci. Jest to temat, myślę, bardzo, bardzo taki szeroki, ale niezwykle potrzebna jest ta świetlica w tych rejonach, właśnie rejony Mieszka I, ulicy Mieszka I, Chrobrego, dzielnicy Piaski. W swoim czasie nawet dzieci przyjeżdżały z Zawarcia do naszej świetlicy i ta świetlica jest na pewno bardzo potrzebna i myślę, że w tym kierunku działania by spotkały się tutaj z dużym odzewem społeczeństwa i byłoby to zasadne, żeby taka świetlica funkcjonowała.
Towarzystwo Przyjaciół Dzieci ma taką tradycję, że takim najwyższym odznaczeniem jest medal doktora Henryka Jordana. I kiedyś, dawno, dawno temu, ja jeszcze pamiętam ze swoich lat dziecięcych, funkcjonowały takie ogródki jordanowskie. Właśnie to był pomysł, tak, to był pomysł doktora Jordana.
No tak się wtedy je nazywało. Mhm.
I warto byłoby może u nas w Gorzowie taki pierwszy ogródek w województwie stworzyć, a osiedle Piaski też aplikowało w budżecie obywatelskim o plac zabaw. Chociaż plac zabaw to jest jakaś taka mała cząstka tylko tego ogródka, bo doktor Jordan, jego idea była, że obok tego placu zabaw to jest od razu i pływalnia, jest hala sportowa i plus do tego świetlica, gdzie dzieci tak kompleksowo mogłyby swój czas wolny spędzać i przede wszystkim stawiał na usportowienie młodzieży, a nie tylko siedzenie przy komputerach.
Tak, bo no więc to jest ten problem, który mamy dzisiaj z młodzieżą, żeby ich uaktywnić, żeby nie chcieli tylko do domu i do komputera i siedzieć w internecie, ale żeby czytać chcieli książki, zdobywać tężyznę fizyczną. A proszę mi powiedzieć, a jak wygląda kwestia Pani propozycji co do infrastruktury na osiedlu? Myślę tutaj o skomunikowaniu Piasków. Mamy w programie budowę drogi, która by łączyła Piaski z ulicą Kazimierza Wielkiego, tak naprawdę z ulicą Żwirową. Będziemy modernizowali linię tramwajową, będziemy realizowali wielki projekt Kawka. Myślę, że to będą potrzebne inwestycje dla tego regionu miasta.
Dokładnie. No ja ogromnie się cieszę na remont ulicy Kazimierza Wielkiego, ponieważ od 27 lat mieszkam w tym samym miejscu i remont torów tramwajowych. Myślę, że jest to naprawdę inwestycje, które są potrzebne i przede wszystkim no, służą mieszkańcom dzielnicy Piaski.
Przyjechała Pani do Gorzowa, z Gorzowem się Pani związała. Jestem bardzo rad, że będę mógł z Panią, mam nadzieję, po wyborach dzięki poparciu Państwa właśnie dla takich osób jak Pani Ewa Parfienowicz wspólnie pracować i nie tylko ogródki jordanowskie, ale szereg innych działań, które przez swoją skromność Pani Ewa Parfienowicz nie wymienia, staną się dla Państwa argumentem do tego, żeby 16 listopada pójść i zagłosować na Panią Ewę Parfienowicz, kandydatkę z Państwa osiedla. Pani Ewa Parfienowicz na miejscu drugim. Zapraszam Państwa na wybory. Pani Ewo, dziękuję bardzo i życzę powodzenia.
Dziękuję bardzo.